Siemano widzowie, ja jestem Prixox. Kolejne tabliczki od nieznanej osoby. Ostatnie zadanie. Musisz łowić ryby przez cały odcinek. Znaczy nie ruszając. Nie ruszając. Co? Się. A, nie ruszając się. Możesz ruszać się łódką i takie podobne. Ale nie możesz nogami i dostaniesz swego emeralda. <gasps> Dobra, widzowie, lecimy łowić. Tutaj sobie będziemy. O tak tu. No to tutaj sobie zaznaczymy. Zapomniałem, żeby wziąć łódkę, ale chyba nigdzie nie będziemy chodzić. Okej, no i dobra widzowie, będziemy sobie łowić. <clears throat> No także fajnie w sumie. To łatwe zadanie. Tak jak z tamtym parkurem. A dał łatwe zadanie. No, na szczęście. Jakby trudne było, no to by był problem. W ogóle mam już 18 level. Trzeba będzie było iść do kopalni już. Po jakieś kowadło. Czy coś. Bo na serio już mi, kurde. Bo na serio już mi jakby, wiecie, brakuje czy coś. Bo ogólnie mi brakuje całych surowców z kopalni. Węgla, to tu widzicie gdzieś węgiel w ekwipunku? No nie. Muszę zrobić w ogóle tam most, bo ja chcę mieć tam most. Ponieważ po prostu chcę mieć dostęp do drzew. Patrzcie, ile tam drzew będzie. Widzicie, ile tam jest drzew? No właśnie tam jest bardzo dużo drzew. I ten. W ogóle cieszę się, że wcześniej tam, gdzie nie mogłem nic nie mówić, trafiłem enchantowany łód, ale wolałem enchantowaną wędkę, ponieważ by dropiła więcej rzeczy i lepsze. Może, nie wiem. Jakby była Unbreaking 3, to spoko. Nie, bo to było po angielsku, Unbreaking 3, to nie pamiętam. Chyba mod, nie wiem. A widzowie, ja sobie chodzę po tym bloku. Iś, no, iś. Pół. Utopca łapiemy. I...
Dobra, nie będziemy się nim bawić. Ten film potrwa jakieś... Można by było też w sumie teraz zakończyć, no bo to by był cały odcinek. No ale krótki. Nie, ale tak nie będę robić. Bo wy po prostu się nie naoglądacie. No i to będzie problem. Dobra, lecimy. Widzowie, ja nagrywam dla was odcinek jakiejś 7 codziennie. Teraz jest 9, ale to będzie około o 11, bo musi się przesłać film. Także no. A, i oglądajcie do końca, bo może się coś zdarzyć, ale nie wiem, czy się coś zdarzy. <coughs> Może jakiś enchant dropnie. Ale trzeba będzie, kiedy zdobędziemy te kowadło, no to trzeba będzie ten łuk ulepszyć na nowy. Ponieważ wtedy, no, będę mógł z niego korzystać, a ten jest chyba na jeden raz już. Kurde, dlaczego mi nie łowi? Ale on powiedział, że to ostatnie zadanie. Wow, dobra. To gdzie będzie ten emerald? Muszę go szukać, czy co? To jeszcze trochę, może połowie czy coś, nie wiem. Nie chcę, żebyście się nudzili, więc na chwilę robię cięcie. Jest 28 rybek, a połowię sobie tak z 5, więc będzie 33. Ale owszem, rozdyma musiała mi wpaść. A może tak to dla ozdoby damy kwiatka. O, tylko ja chcę tego dirta. Nie, ej, co? Dlaczego on poleciał w górę? Może do mnie? Nie, ja lepiej będę jadł dorsze surowe. Ponieważ no, nie chcę tracić już chleb. Ale szczerze mam już nieskończone jedzenie na tym. Także no spoko, bo ponieważ mam wędkę, ale wędka owszem, no jest skończona. Ale no długo, na długo starcza. Trochę. Jeszcze to wszystko upiekę. Jeszcze mam chlebek z naszych tych. Jeszcze mam różnie pochowane rzeczy. Na przykład tam mam jakieś takie. No, w schronie mam na przykład. Jeszcze nie wiem gdzie, ale bardzo dużo tego jest. No także spoko.
Na odcinku jednym robiłem zapasy jakieś jedzenia, więc no spoko. Nie, kurde. Zapatrzyłem się. O, kość. Ile będę miał już kości? Dwie. Czyli mączka kostna będzie robiona. No spoko. Dobra. Sobie czekamy na tą rybę. Coś długo łowi. O. Rozdyma, no super. Czekamy, widzowie. Dobra, widzowie, powiedział, że cały odcinek, no jeszcze 3 razy, no bo widzowie tak, no około moje filmiki trwają od 7 do na przykład 15 minut albo 10, a już jest 8 minut. Także jeszcze, wow, teraz szybko leci, to jeszcze trochę. A, już wolno. Już wolno, już wolno, już wolno. Dobra, jeszcze. Kiedy będę miał 21 level, to koniec, dobra? Kiedy będę miał 21, to jeszcze 3 razy i koniec. Okej. Czy ile już mam tych rozdym? 13? Moc? Tak, widzowie, ja bym tego prawie nie złapał. Moc 3, naprawa 1, płomień 1, moc... Tak, czwarta. Moc czwarta. Jo. Jeszcze buteleczka z wodą, co jest, widzowie, to jeszcze trochę połowimy, nie?
Szkoda, że u villagerów nie można zamienić takich bardzo dobrych rzeczy. Wiecie, takich na przykład, nie wiem, enchantowany łuk za, nie wiem, enchantowany hełm. No to by było fajne, to by musieli być jakiś, kurde, super villager. Albo hero villager. Wydawał takie coś. No, na modach owszem jest, ale no nie chodzi mi o mody. Także, o, buciki. Widzowie, ile ja już tych butów trafiłem? 1, 2, 3, 4, 3, 3 buty. Znaczy 6, no bo 3 pary. 3 pary, widzowie. Oj, oj, oj. Dobra, ja sobie połowię do tego 21 levela i zaraz się widzimy. Widzowie, to chyba jednak za długo potrwa. Oj, za długo. Dobra, jeszcze połowimy. 14 rozdymek. Jakby można było wymienić te rozdymy, to by było fajnie. Chyba można u jakimś tam villagerze. No dobra, w sumie to też szybko idzie, wolno, nie wiem. Nie wiem, widzowie. Jeszcze chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć łowów chyba jeszcze. Zobaczymy. Raz. Kolejna rozdyma. 15 rozdym, widzowie. Raz to jest. O kurde, wyszłem poza pole, ale w sumie to już jest koniec odcinka, więc nara, gościu. Mam nadzieję, że mi to zaliczył, nie? Dobra, niszczymy te kurde te. Idziemy po skrzynkę to. Tak, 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 tak. Nara.